A niech to dziewczyny, Kirill nie odbiera. Ice też nie. Tomas też nie. Jestem w szoku, obrazili się na nas. Wielka sprawa, chciałyśmy po prostu iść do klubu i dobrze się bawić. Tylko żartowałyśmy z tą apteką. Dziewczyny, to nie był żart, ale kłamstwo. Och, przestań, Nat, ty też chciałaś spędzić z nami czas. Chciałyśmy po prostu spędzić dzień bez facetów, nie ma w tym nic złego. Co robimy, dziewczyny nie odbierają telefonów przez cały dzień. No, chodźmy do nich i powiedzmy. Wiecie co, chłopaki, jak będziecie się na nas dąsać, to... Wiecie co powiemy? Powiemy, chłopaki, jak będziecie się na nas dąsać, to z wami zerwiemy. Poważnie?
Poważnie?
Nie, dziewczyny, żartuję. Dziewczyny, a co jeżeli oni powiedzą, okej, zerwijmy? Co wtedy zrobicie? Jak dobrze, że nie jestem w związku. Oni tak nie powiedzą, nie potrafią bez nas żyć. Tak, dziewczyny, Ice we mnie jest bardzo zakochany. Oni się po prostu popisują, tak się zdarza. Okej, dziewczyny, to chodźmy i dowiedzmy się, czy wasi chłopcy się popisują, czy naprawdę się obrazili. Nat, nie mów tak. Nie wierzę, jeżeli Kirill tak się zachowuje, będzie miał poważne kłopoty.
Kirill, zobacz! Co oni nie kumają, boisko do koszykówki jest dla koszykarzy. Nadchodzą wściekłe kotki.
Są wściekłe.
Chłopaki, kto?
To oni.
To oni.
A kto dokładnie?
Kirill, Zakat i Timur.
I Tomas też coś powiedział, ale nie pamiętam co, ten z warkoczykami. Uuu, chłopaki, nie kumam, to będzie jakaś bitwa?
Uuu.
Wiesz co, Kirill? Jeżeli jeszcze raz dotkniesz mojego chłopaka, to wiesz, co ci zrobię?
Co?
Obiję twoją piękną twarz. A jak ktoś dotknie Shona, to wiecie, co zrobię?
Nie no, pierwszy raz widzę, żeby to dziewczyny stawały w obronie facetów.
No i co zrobicie? Miau.
Nie traktuj mnie tak, bo zostaniesz z takim głosem do końca życia. Nasi chłopcy mają tutaj prawo i grać, i jeździć. Lepiej nie zadzierajcie z moimi przyjaciółkami. Są bardzo złe.
Nie straszcie nas, dziewczyny. Odeszli z zespołu, więc oni nie mają tutaj nic do roboty.
Ma rację.
Ma rację.
Chyba mnie nie zrozumiałeś.
Blondi, co ty robisz?
Zrozumiałeś czy nie?
Oj, oj.
Uuu.
Blondie jest serio agresywna.
Kirill, potrzebujesz pomocy?
Tak, Blondie, zmiażdż mu palce.
Zak, uspokój się, nie wtrącaj się, gdy Blondie mówi.
Żenia, zrób mu tak samo. Ten w czapce jest bezczelny.
Dobrze, Sean, jak chcesz.
Groziłeś mojemu chłopakowi, Timur?
Jesteś taka piękna, jak się złościsz.
Co?
Co ty powiedziałeś? <laughs>
Nie dotykaj więcej mojego Shona, zrozumiałeś? I trzymaj się z daleka od Zaka.
O, szczęściarze, dziewczyny stają w waszej obronie.
Nie, to po prostu są słabe uszy.
Brawo, dziewczyny, dałyście im nauczkę.
Blondy jak prawdziwy mężczyzna.
Nie jestem mężczyzną, po prostu się za tobą wstawiłam. Sean, ty też czasami musisz się postawić.
Ale ich było dużo, a my tylko we dwoje.
Chłopaki, a może zapiszecie się na jakieś karate?
Bez problemu.
Widzieliście? Moja blondi dała wam nauczkę. Mój mężczyzna.
Zak, nie jestem mężczyzną. Lepiej nie podpadajcie nam, chłopaki. Jeszcze, Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Chodźmy.
Dobrze, że ci słabe uszy odeszli z naszego zespołu.
Nie wiedziałem, że to takie mięczaki. O rany, osiem nieodebranych połączeń od Diany. Do mnie też dzwoniła Maja, ale kazałaś nie odbierać telefonu.
A ja zablokowałem Kitty, <laughs> więcej nie będzie kłamać.
Dobra, chłopaki, chodźmy się przebrać.
Obraziłeś mojego chłopaka. Hej!
O rany, tak się boję, co się teraz stanie.
<laughs>
Dziewczyny, już jest ta pora. Niedługo skończy się trening chłopaków. Zaraz tu przyjdą. Uśmiechajcie się szeroko, kiedy przyjdą. Gdy tylko się pojawią, pytamy z uśmiechem. Chłopaki, czemu nie odbieracie naszych telefonów? Wyobraźcie sobie, że tutaj przyjdą i powiedzą, ale my się już więcej nie spotykamy. Nat, chyba twoim marzeniem jest zerwanie z chłopakiem. Nie, ja po prostu sobie wyobrażam, jak to będzie. Nat, wszystko będzie dobrze. Proszę cię, nie kracz. Nasi chłopcy nigdy nas nie rzucą. Po prostu się obrazili. Idą.
O, czy tylko mi tu pachnie waniliowymi perfumami?
Nie cierpię tego zapachu.
Dobra, prysznic, przebieramy się i idziemy na imprezę, chłopaki.
Chłopaki, my tu jesteśmy.
Oj, nie widzieliśmy was.
A co wy tu robicie? Chcieliście zapsikać nam szatnię waniliowymi perfumami?
Co? Chłopaki, zwariowaliście? Jak wy z nami rozmawiacie? O nie, to moja wina. Wykrakałam. Nat, uspokój się.
Dobra, chłopaki, dziś wieczorem wielka impreza. To kogo zapraszamy? Co robimy? Pogadamy o tych, co dużo kłamią.
Będziemy się dobrze bawić.
Ta, będzie zabawa!
Chłopaki, co macie na myśli, mówiąc o imprezie? Jak to? Chłopaki, chcecie urządzić imprezę bez nas? Chłopaki, a wy już rzuciliście dziewczyny? Nat!
To będzie męska impreza. Faceci omawiają swoje męskie sprawy.
Ta, będziemy o was rozmawiać.
Ha, ha, ha. Wszystko jasne, chłopaki. A ty, Tomas, dodałeś mnie na czarną listę?
<laughs> Co, nie przeszkadzaj, szykuję się na imprezę.
Co tak patrzysz, Diana? Nie idziecie do drogerii?
Dziewczyny, oni się na nas nie obrazili. Oni po prostu nas ignorują. No tak, to oznacza koniec związku. Nat, uspokój się. Dziewczyny, musimy być na tej imprezie. Ale, Ale jak? jak? Chodźcie.
Tak, zabolało.
Dobrze, zasługują na to za te kłamstwa. A co jak nas rzucą?
Nie zrobią tego.
Widzieliście? Prawie wybuchło, jak powiedziałem, że będziemy je obgadywać na imprezie.
Nie lubię, jak się o nich dyskutuje.
Dziewczyny, ja po prostu cała drżę. My, My też. Spokojnie, dziewczyny, rozstania też są dobre. Teraz możemy chodzić na imprezy i nie kłamać o żadnych aptekach. Nat! Nie! My, my kochamy naszych chłopaków. Dziewczyny, musimy dostać się na tą imprezę i dowiedzieć się, co będą o nas mówić. Diana, ale jak? Dla nas wejście jest zamknięte. Mam jeden pomysł. Jesteście ze mną, czy nie? Jesteśmy z tobą. A ja też muszę tam iść? No, jeżeli cię ciekawi, co chłopaki mówią o nas, o dziewczynach, o czym mówią, kiedy nie ma nas w pobliżu, to chodzi z nami. No, jestem ciekawa, co o mnie powiedzą. Na przykład Timur albo Zakat. Jak się tam dostaniemy, Diano? Dziewczyny, mam świetny pomysł. Chodźmy. O, koteczki chyba chcą mieć problemy.
Co, koteczki, opalacie się?
Co koteczki, opalacie się? Opalamy, a wy nam zasłaniacie słońce. Idźcie stąd. Wiecie co, koteczki, nadszedł czas, żebyście miały fajne życie. Zak, co zrobiłeś w szkole?
Ja? Nic.
Ej, nie rozumiem. Co to ma być? Zostawcie naszych chłopaków. Lepiej dajcie im spokój, bo będziecie mieć kłopoty. Dopiero co uporałyśmy się z koszykarzami. Możecie ich zapytać, jak skończyła się ta historia. Nie jesteśmy koszykarzami.
Zak, porysowałeś podłogę w szkole deskorolką.
Kto ci pozwolił jeździć na deskorolce w szkole?
To nieprawda, moja deskorolka ma silikonowe kółka.
A wy co, zamierzacie się na nas mścić? Zaraz wstanę. Możesz wstać i usiąść, nie boję się ciebie, Blondi. Zak, idź wypolerować szkolną podłogę. Przestańcie nas dręczyć, zakrywacie słońce. Odejdźcie.
A ja nic nie robię złego w szkole.
A ty, Sean, swoją piłką rozbiłeś wazon w klasie.
Wazon, który ja przywiozłam z Indii.
Byłaś w Indiach?
Nie, ale brzmiało to lepiej.
Posłuchajcie, liczę do trzech. Jeżeli sobie nie pójdziecie, to ktoś wyląduje w basenie. Ja wszystko powiedziałam, macie piętnaście minut na naprawienie wszystkiego. Dziewczyny, idziemy. Zrozumieliście?
Zrozumieliście?
Ja nie rozumiem, czemu się nas czepiają. Może się za coś mszczą.
Blondie, ja nie zadrapałem tej podłogi.
Zak, wiem o tym. Jesteś najlepszy.
No jasne, Blondie. To męska impreza, zamówimy pizzę z mięsem. Jakie?
Dwie barbecue.
I pepperoni. Koniecznie.
Do tego cztery sery i dziesięć paczek popcornu.
Dobra, to czego nam jeszcze potrzeba, żeby impreza nie była nudna? No nie wiem, chłopaki, jakieś propozycje?
Chłopaki, możemy domówić dużo milkshake'ów.
Tak, to lepsze niż picie gazowane.
Chłopaki, co tutaj robicie? Timur, dzwoniłeś, chciałeś ze mną porozmawiać? Hej!
Tak, poczekaj sekundę, składam zamówienie. Ice ci wszystko wyjaśni. Ale jak to Ice może niech Zakat mówi?
No, w sensie chodzi o to, że... Stella, robimy męską imprezę i nie chcemy, żeby dziewczyny tu były.
Zróbcie tak, żeby tutaj nie przyszły.
Męska impreza?
O wow!
Może zechcą nas zaprosić. Nie słyszysz? To męska impreza. Nie może nas tutaj być.
To co, Stella, umowa? Nie popędzaj mnie, sam to robię.
Dobrze, Timur, ale będziesz mi coś winien.
No, dobrze. <laughs>
Wasze dziewczyny tu nie przyjdą. Idziemy, dziewczyny.
To co, chłopaki, przygotowujemy imprezę!
Zabawa!
Zabawa!
A ty co się rozsiadasz, Ice? Idź ogarnąć kuriera. Co, ja sam?
Dziewczyny, jesteśmy prawdziwymi chłopakami. Dziewczyny, nigdy nie myślałam, że zostanę takim facetem. Dziewczyny, jak Ice zobaczy mnie w tym stanie, to mnie zostawi. Przecież nie powiemy, że to ty. Jesteśmy fajnymi chłopakami. Okej, dziewczyny, teraz jesteśmy fajnymi facetami.
I nie zapominajcie o głosie.
Zobaczymy, co o nas mówią. Nie mogę się przyzwyczaić do tych loków. Nat, ja też czuję się nieswojo. Dziewczyny, ważne, powiemy, że jesteśmy sąsiadami. Usłyszałyśmy o imprezie i przyszłyśmy się przywitać. A jak nas zobaczą i powiedzą, oh my god, co to za ludzie? Jesteśmy chłopaki, chłopaki krasze. Tylko dziewczyny, nie zapomnijcie zachowywać się bardziej jak faceci. Hej, chłopaki, jesteśmy chłopakami.
Hej, chłopaki, jesteśmy chłopakami.
Przychodzimy i mówimy, przyszliśmy rozkręcić tą waszą imprezę. No raczej, jesteśmy sąsiadami z okolicy i rozkręcimy waszą imprezę. Dziewczyny, a imiona? Jak mamy na imię? David, Kevin, Jeff, Fred. <laughs> Dziewczyny, to będzie świetna zabawa. <laughs> Jaki mamy plan? Idziemy tak po willi, żeby nikt nas nie zauważył. Jesteśmy sąsiadami. Czysto. Chodźmy, chodźmy. Nie no, nie rozumiem, gdzie są króliczki. Może poszły na spacer, a może są na imprezie z chłopakami.
Nie, to niemożliwe. A to kto?
A, a to kto? No, wpuści ktoś fajnych chłopaków do środka? Fajni chłopcy tu są, żeby się dobrze bawić. Tak, przyszliśmy rozkręcić tą imprezę. Cześć chłopaki, kim jesteście?
Cześć mała, słyszeliśmy, że urządzacie fajną imprezę.
Przyszliśmy poimprezować z chłopakami. Jesteśmy z okolicy. Wpuścicie nas, sąsiedzi? Stella, wpuśćmy ich.
Podoba mi się ten z magnetofonem.
A mi ten z loczkami, pewnie to obcokrajowiec. Ten wysoki czarny jest mój. Wygląda jak bohater anime.
No to możemy wejść?
Witajcie, chłopaki.
A może się zapoznamy?
A może się zapoznamy?
Nie zapoznajemy się.
Przyszliśmy na imprezę dla facetów. Czemu żadni przystojni faceci nie zwracają na nas uwagi?
A ja tam coś czuję, że ten koleś z magnetofonem będzie dzisiaj mój.
Dobra, chłopaki, częstujcie się.
Wow! Żadnych dziewczyn!
Tak!
Tak! To dzisiaj porządnie pogadamy o dziewczynach, nie? Tak!
Tak! To nie miejsce dla kłamców. Tak! Uuu. No dobrze się bawią.
Ta, ale nie możemy dołączyć, opuściliśmy zespół.
Nie macie z nimi nic wspólnego. Zapomnieliście? Oni was nienawidzą.
Uff, założę się, że te kłamczuchy siedzą teraz w pokojach i płaczą. <laughs>
To ich oduczy kłamania. Nas facetów się nie oszukuje.
My tego nie wybaczamy.
Tak.
Tak, tak.
Kto tu organizuje fajną imprezę? Jesteśmy waszymi sąsiadami. Lubimy imprezować. Zabawmy się. Wow!
A to kto?
Nie wiem, ale zaraz sobie z nimi poradzimy.
Uspokójcie się, może w końcu znajdę mojego tygryska.
Oho, mamy tu gości.
Kosmici?
Kim jesteście?
Mówiły, że sąsiedzi. Sąsiedzi to lepiej niż dziewczyny. Dołączcie do nas.
Uuu.
David.
Timur.
Kevin.
Tomas.
Jeff.
Kirill.
Fred.
Ice. Może być Cobra Ice.
A wy skąd jesteście, chłopaki? Nigdy was wcześniej nie widzieliśmy.
Ale stylowo i modnie.
Po prostu spędzaliśmy czas tylko z naszymi dziewczynami. Ale się rozstaliśmy i postanowiliśmy spędzać czas z innymi chłopakami. Tak, te dziewczyny sprawiają same problemy.
Z tymi dziewczynami same problemy. Też tak miałem, jak miałem dziewczynę.
Miałeś?
Tak, ale niedługo chyba się rozstaniemy. One kłamią.
O, złe te dziewczyny, jak was okłamały.
Dokładnie, złe, dlatego postanowiliśmy zrobić imprezę bez nich. A ja planowałem spędzić czas z Nat, a ona mnie okumała i nie będzie moją dziewczyną.
Jaka zła ta Nat.
No naprawdę, z tymi dziewczynami króliczkami.
Kevin, a jak miała na imię ta twoja dziewczyna?
Moja dziewczyna? Monika.
A czemu się rozstaliście?
Rozstaliśmy się, nie pamiętam.
Nawet nie pamięta, czemu się rozstali. <laughs>
Nie rozumiem, czemu się śmiejecie. Nie fajnie jest się śmiać z dziewczyn.
Wow, ale z ciebie dobry facet. Dokładnie, wyluzuj, bo impreza od razu straciła trochę na atmosferze. Fred, a w ogóle co tu robisz? Może są tu jakieś kluby w okolicy?
No tak, jakieś są.
Chłopaki, to ja proponuję, że pójdziemy dzisiaj do klubu i poznamy nowe dziewczyny.
Tak!
Tak.
Ej, a może pójdziecie z nami? Uuu.
E, chłopaki, radzę nie wychodzić do klubu.
A czemu?
A czemu?
Te inne dziewczyny tutaj kłamią bardziej niż wasze króliczki.
Znajdziemy inne dziewczyny, mamy już dość tych króliczków. Wow!
No, chłopaki, a jak wam powiem, że ładne dziewczyny nie chodzą tutaj do klubów?
A kto chodzi?
No, faceci tacy jak ty czy ja.
Lubisz anime?
No, chłopaki, może zakończymy imprezę tutaj.
Tutaj ją zaczęliście.
Masz rację, czarnowłosy.
Tak, i wasze dziewczyny wcale nie są takie złe.
Czemu?
No, podglądaliśmy przez okno, chodziły tu i tam. Są śliczne.
Nie czaję, podrywacie nasze dziewczyny?
Nie, chłopaki, po prostu powiedziałem, że są piękne.
Dobra, chłopaki, fajni jesteście, ale musimy iść.
Chłopaki?
Wychodzicie tak szybko?
Jeszcze nawet jedzenie nie dotarło. Pizza, popcorn.
Nie, chłopaki, jesteście spoko, ale na nas już czas. I jak zdecydujecie się rozstać ze swoimi dziewczynami, to my się z nimi zwiążemy. Chyba nie macie nic przeciw. Mi się podoba ta mała z brązowymi włosami. Tak, a mi ta z długimi włosami. Co? No tak. A mi ta z niebieskimi włosami, z takim bobem.
Chwila, czekajcie, przyszliście na naszą imprezę.
Do naszej willi.
Pijecie nasze jogurty.
A teraz jeszcze chcecie związać się z naszymi dziewczynami? Tak to nie będzie. Chodźcie tutaj.
Chodźcie tutaj.
Aaaa! Kochani, zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia, a my musimy uciekać. Aaaa!
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the, for the record, for the record, for the record, for the record. Been a, been a, been a little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Eight six all the hate. I won't get involved today. Got lost in the ball and A's.